Program Leonardo da Vinci ma podtytuł Uczenie się przez całe życie, więc nigdy nie jest za późno. Oprócz tej merytorycznej części związanej z przygotowaniem do, do zabezpieczenia imprezy mistrzowskiej, policjanci, uczestnicy programu uczyli się, e, mieli programy językowe, programy kulturalne, to również także są, są bardzo ważne rzeczy, poznawanie się w Zjednoczonej Europie, poznawanie kultury, języka, nawyków, to, to są rzeczy, które, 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 na które nigdy nie jest za późno, więc nawet w poważnie zaawansowanym, w średnim wieku możemy się uczyć i, i, i mamy na to pieniądze. Bez, bez tych środków, bez, bez tych pieniędzy policjanci nie mieliby tej możliwości. Na pewno nie mogliby zwiedzić tych krajów w sensie nie turystycznym, a zawodowym.
Uczestnicy byli ze sztabów policji z całego kraju. Są to osoby, które się zajmują tematyką zabezpieczania imprez masowych. No i takie wyjazdy dużo im dały, ponieważ mogą przekazywać te zdobyte doświadczenia na szkoleniach i we własnych pracach zespołowych.
Każde przygotowanie językowe podzielone było na takie dwie części. Pierwsza część dotyczyła obowiązujących w danym państwie zwyczajów, norm zachowań. Drugi etap było to przybliżenie słownictwa specjalistycznego w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa imprez masowych, a więc słownictwa policyjnego przede wszystkim. Byliśmy w stanie obejrzeć spotkanie, byliśmy w stanie przyjrzeć się realnemu zabezpieczeniu, wzięliśmy udział w tym zabezpieczeniu. Muszę nawet przyznać, że kibice o tyle dobrze się spisali, że prawdopodobnie, no w cudzysłowie oczywiście, specjalnie dla nas zrobili małą aferę, a więc mogliśmy się przyjrzeć naprawdę już takiemu stuprocentowemu działaniu policji, ponieważ wtedy policja musiała wkroczyć. Przyznam, że działała bardzo sprawnie, bardzo szybko, także mecz mógł się odbyć do końca.
Dzień powszedni naszego pobytu polegał na uczestniczeniu w serii wykładów, jak również zajęć praktycznych. Czyli ze strony teoretycznej uzyskiwaliśmy informacje, jak odbywa się zabezpieczenie takich meczów piłkarskich ze strony policji, jak to wygląda ze strony organizatora. Poznaliśmy instytucję spotersa, czyli policjanta współpracującego z klubami sportowymi, jak również z samymi kibicami, gdzie tą instytucję spotersa wprowadzamy również w polskiej policji.
Przystąpienie szkoły do programu Leonardo da Vinci dało nam bardzo wiele. Wyższa Szkoła Policji zyskała przede wszystkim znakomity materiał dydaktyczny. Wyjazdy do trzech krajów, które mają najbogatsze w Europie doświadczenia, jeżeli chodzi o imprezy związane z zagrożeniem, imprezy masowe na stadionach, mecze piłki nożnej, Wielka Brytania, Włochy i Niemcy pozwoliły nam zaobserwować infrastrukturę stadionową, poznać doświadczenia kolegów policjantów z innych krajów europejskich.
Nawet zobaczyć mecze podwyższonego ryzyka. Był to mecz w Rzymie, Lazio, A S Roma, mecz podwyższonego ryzyka, zabezpieczenie, pełne trybuny. No dla nas też, dla kadry dydaktycznej Wyższej Szkoły Policji, mówię, bardzo bogaty materiał dydaktyczny, natomiast w programie uczestniczyli też ludzie z komend wojewódzkich, z tych komend, które za kilka lat albo w zasadzie już są w trakcie przygotowania imprezy mistrzowskiej Euro dwa tysiące dwanaście. Osoby, które będą fizycznie zabezpieczały, polscy policjanci, którzy fizycznie będą zabezpieczali te bezpieczeństwo na, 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 w okolicy stadionów, w miastach, które będą organizatorami, miały możliwość zobaczenia tego, co działo się w Europie.
Wydaje mi się, że przede wszystkim te pieniądze z Unii są po to, żeby każdy obywatel Unii Europejskiej, nie tylko we własnym państwie, ale również w innych państwach czuł się równie, równie bezpiecznie. I myślę, że jest to istotne przede wszystkim przed Euro dwa tysiące dwanaście. Przyjadą do nas kibice z całej Europy i chcielibyśmy, żeby czuli się tak bezpiecznie jak u siebie, a nawet mam nadzieję, żeby będą mogli się czuć bezpieczniej niż u siebie.
Część osób to są osoby, które pracują w sztabach komend wojewódzkich, czyli przygotowują już dzisiaj, zabezpieczają imprezy sportowe w poszczególnych miastach, miastach organizatorów. Natomiast dydaktycy z Wyższej Szkoły Policji wzbogacili nieprawdopodobnie materiał dydaktyczny, tysiące zrobionych zdjęć, kilometry nakręconych taśm filmowych, może bym powiedział, raczej filmów, wzbogacają, wzbogacają usługę dydaktyczną. I powiem też tak, że te najnowsze stadiony, Heysel, stadiony olimpijskie w Berlinie czy w Rzymie, dzisiaj studenci w ramach nie tylko studiów, ale również kursów, które tutaj odbywają, mogą zobaczyć, jak ta infrastruktura wygląda, mogą zobaczyć te stadiony od kuchni, jak w najlepszych, na najlepszych obiektach, naj, największych obiektach europejskich jest to przygotowane. No to tego się nie da, że tak powiem, przeliczyć na pieniądze. To jest usługa dydaktyczna, która znacząco się wzbogaciła.
Po tym wyjeździe zorganizowaliśmy między innymi konferencję dotyczącą bezpieczeństwa imprez masowych, pod kątem oczywiście tych przyszłych rozgrywek Mistrzostw Europy w piłce nożnej, które odbędą się w Polsce i na Ukrainie w dwa tysiące dwunastym roku. Zorganizowaliśmy tu w Polsce, u nas w Wyższej Szkole Policji w Szczytnie, konferencję poświęconą tej problematyce. Odbyła się ta konferencja w grudniu dwa tysiące ósmego roku. Na tą konferencję oczywiście zaprosiliśmy tych wykładowców, z którymi mieliśmy przyjemność mieć zajęcia właśnie na tych, podczas tych wizyt studyjnych.